Tak wygląda grób Marzeny Kipiel-Sztuki kilka miesięcy po pogrzebie. Jakie zmiany zaszły w miejscu jej wiecznego spoczynku? Wieść o śmierci gwiazdy świata według Kiepskich przekazała w mediach społecznościowych Renata Pałys. Marzena Kipiel-Sztuka zmarła 9 czerwca 2024 roku w wieku 58 lat po długiej chorobie. Dzisiaj rano po ciężkiej chorobie odeszła Marzena Sztuka, napisała serialowa koleżanka Sztuki. Ostatnie miesiące życia Marzeny Kipiel-Sztuki naznaczone były chorobą i pobytem w hospicjum w Wałbrzychu. To nie była nagła śmierć. Marzena od jakiegoś czasu poważnie chorowała, ale nie chciała, żeby o tym mówić. Po prostu przegrała z bardzo poważną chorobą. Nie, nie zmarła z powodu choroby płuc. Ona po prostu paliła dużo. Miała inną, przewlekłą chorobę. Chorowała od dawna, wyznała Renata Pałys Super Expressowi. Dzięki ostatnim życzeniom Kipiel-Sztuki jej pogrzeb nie był zwyczajny. Ostatnie pożegnanie Kipiel-Sztuki odbyło się 13 czerwca 2024 roku o godzinie 13:15 w kaplicy cmentarnej na Legnickim Cmentarzu przy ulicy Wrocławskiej. Zebrał się tłum żałobników. Przyszli, by pożegnać Marzenę, a atmosfera daleka była od żałobnej. Zgodnie z życzeniem aktorki, ceremonia miała charakter świecki, a prowadzeniem uroczystości zajął się jej menedżer. Zamiast czarnych strojów i wieńców żałobnych, zgromadzeni ubrani byli w kolorowe stylizacje i przynieśli ze sobą barwne kwiaty. Przy urnie aktorki unosiły się kolorowe balony, a wśród tłumu przechadzali się wolontariusze, zbierając datki na rzecz hospicjum, w którym Kipiel-Sztuka spędziła ostatnie dni swojego życia. Jak obecnie wygląda miejsce jej spoczynku? W wywiadzie z Plejadą Renata Pałys zapewniała, że nie ma wątpliwości co do tego, iż grób Marzeny zawsze będzie zadbany. Myślę, że grób nie będzie opuszczony, bo jednak Marzena rodzinę, z którą nie najlepiej żyła, jakąś posiada. Leży pochowana razem z mamą i ojcem, więc przypuszczam, że ten grób będzie odwiedzany i że będzie cały w kwiatach, stwierdziła. Jaka jest rzeczywistość? Dziennikarze z Super Expressu wybrali się na miejsce spoczynku Gwiazdy Świata według Kiepskich. Relacjonują, na szczególną uwagę przy grobie zasługuje zdjęcie aktorki z jej ukochanym psem Gienkiem. Ten uroczy mops był jej najbliższym towarzyszem. Oprócz zdjęcia z psem, uwagę zwraca także wyjątkowa ławka przy grobie aktorki. Jest pomalowana na ciemnoczerwony kolor i ozdobiona złotymi kropkami, co nadaje temu miejscu szczególnego charakteru. Czy to wypada tak malować ławeczkę? Taki szczegół bardzo odzwierciedla kolorową duszę Marzeny Kipiel-Sztuki. Nie uważacie?